Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Krzywy. Moi drodzy, podchodzę do tego odcinka lekko poddenerwowany z trzech powodów. Pierwszy, najważniejszy, przed samym nagrywaniem odcinka wleciała mi do mieszkania mucha. Ogromna, taka kurde chyba końska, bzyczała obrzydliwie i ganiając ją po całym prawie mieszkaniu z tą siatką, prawie rozwaliłem sobie żaluzję w oknach. Nie wiem, chyba ją unieszkodliwiłem, nie widzę jej w każdym razie teraz na radarze. Mam nadzieję, że podczas odcinka się nie pojawi, bo wtedy no, będzie ten odcinek trwał za długo, bo po prostu będę musiał ją dalej gonić. Drugi powód jest taki, że nerwy w spotkaniu Bournemouth kontra United trwały do końca, a nie powinno tak być. Trzecim powodem jest to, że Firmino strzelił na jeden do jednego w starciu z Villą. Słuchajcie, zanim przejdziemy do obgadywania, obgadywania, podsumowywania sobie tego spotkania z Bournemouth, e, oczywiście przypomnę o tym, co jest w opisie, tam Instagram, grupa na fejsie, a także mój Twitter. Zachęcam również do klikania łapek w górę, a także subskrybowania tego kanału. Słuchajcie, sezon się kończy. Zostały tylko trzy mecze Manchesteru United. Chelsea, Fulham i na koniec derby w finale Pucharu Anglii z Manchesterem City. Jednakże zanim przejdziemy do finału, celem numer jeden United jest zdobyć minimum punkt w jednym z dwóch nadchodzących spotkań. A tym pierwszym będzie Chelsea na Old Trafford. Ostatni mecz pomiędzy tymi dwoma drużynami, niezwykle emocjonujący, skończył się jeden do jednego na Stamford Bridge. Pamiętacie tamtą eksplozję radości po golu Casemiro? Ja pamiętam doskonale. Moi drodzy, jednakże plan na mecz z Bournemouth, no trzeba powiedzieć, że został wykonany, bo słyszę ją. Dobra, jeszcze to spróbuję zlewać. Plan na ten mecz został wykonany, bo jednak trzy punkty... Czekajcie. Już jestem. Chy- chyba już jej nie ma. Sorry. Tak, trzy punkty zgarnięte, aczkolwiek czy ja ten mecz zaliczam do udanych? Jeżeli patrzymy pragmatycznie i na sam fakt, że trzy punkty udało się zgarnąć, to tak, ale jeżeli chodzi o to, o to, jak ten mecz wyglądał i na postawy niektórych kluczowych zawodników, to absolutnie nie. W tym meczu kto zasłużył na wyróżnienie, to na pewno cały blok obronny De Gea, Shaw, Varane, Lindelof i Wan-Bissaka. To są oceny na pewno siódemkowe, z wyróżnieniem dla środkowych obrońców, jakieś ósemki bym spokojnie wrzucił, zresztą chyba nawet tak samo zrobił Samuel Luckhurst w Manchester Evening News. Jeżeli patrzymy na to, co się działo przed linią obrony, to na pewno wow, w końcu naprawdę dobry mecz Casemiro, taki no nawiązujący do tego, co prezentował przed y, tym zawieszeniem, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, bo to po tym zawieszeniu, kiedy wrócił, to niezbyt widzieliśmy dobre występy w jego wykonaniu. Eriksen w porządku, nawet pracujący całkiem nieźle w defensywie, no ale wyżej to już jedna wielka tragedia. Tragedia, która miała twarz według mnie, hmm, no chyba Antonego. Powiem wam szczerze, że jak bardzo jestem cięty na Sancho, jak bardzo jestem cięty na Martiala i czasami jestem cięty na Bruno, tak sorry, ale ta porażka z przodu, ta impotencja, jeżeli chodzi o kreowanie szans, miała twarz Anthony'ego. Co ja się denerwowałem, jak on był niewidoczny momentami. On się mi pojawił na, e, na radarze dopiero w momencie, kiedy został sfaulowany, tak dostał takiego, takiego łoka, takiego łoka dostał, kiedy wyskakiwał w powietrze z Jadonem Antonym. Ja wtedy myślę, o, czyli Antony jednak jest na boisku. No a później jego marnowanie sytuacji, brak porozumienia nieraz z Weghorstem, brak podania do Bruno przy tej genialnej kontrze, którą też Weghorst wyprowadził. Ciągłe schodzenie, takie czytelne schodzenie do lewej nogi, przez co wyhamowywał akcję. Ja wiem, on to robi często, często, ale nieraz nadrabia w danych spotkaniach czymś innym. W tym meczu Antony nie zrobił absolutnie nic dobrego. Nic, zero, nul. Kto mnie bardziej denerwował? No nikt mnie, nikt mnie akurat bardziej nie denerwował, ale równie mocno irytujący był w tym meczu nasz kapitan Bruno Fernandes. Liczba tych zmarnowanych, niecelnych podań po prostu mnie przeraża, jeżeli, jeżeli chodzi o to, co Bruno partaczył w tym meczu. Słuchajcie, w tym spotkaniu było kilka takich sytuacji w samej tylko drugiej połowie, gdzie United ruszało z kontrą i zawodnicy w formie United powinni to, znaczy inaczej, każdy zawodnik United, niezależnie od tego, w jakiej jest formie czy też nie, biorąc udział w takiej kontrze, musi, musi, musi się przyczynić do groźniejszego wykończenia tej kontry. A United sobie się potykało o własne nogi. No Bruno był absolutnie fatalny, jeżeli chodzi o dyspozycję. Nie pamiętam jednej dobrej jego piłki. Oczywiście teraz hiperbolizuję, bo coś tam na pewno było, ale żeby to wam podać przykład, no to przepraszam, ale nie pamiętam. Jedną dobrą jego piłką na pewno było uderzenie to z woleja, bodajże po rzucie rożnym. A, a propos starych fragmentów gry, to ten mecz pokazał, jak bardzo, bardzo jesteśmy fatalni w ich wykonywaniu. Jezu, jak się na to źle patrzyło, jak te wszystkie stare fragmenty są czytelne i w ogóle wszystko. Sancho był oczywiście znowu słaby, bez wyrazu. Pokazała to zmiana Garnacho na jego miejsce. Argentyńczyk jak tylko wszedł, to już pokazał to, czego Anglik no w ogóle nie dawał przez cały ten mecz. Aczkolwiek na uspokojenie, może na obronę Sancho i co powoduje, że najmniej mnie denerwowało z tej trójki Antony, Bruno i on właśnie, to jest to, że mam wrażenie, że mało psuł. Rozumiecie, że nie, znaczy akcje były momentami przez niego wyhamowywane, grał bezpiecznie, ale to było takie bezpiecz-, bezpieczeństwo uzasadnione. Że to nie jest tak, że on mógł zrobić coś więcej w danych sytuacjach, a niepotrzebnie gry uspokoił, tylko on tak nie wyróżniał się, też nic nie psuł, ale to nadal jest bardzo nisko zawieszona poprzeczka. A jeżeli chodzi o tego gościa, do, co do którego mam najmniejsze wąty y, o udział w czołowej czwórce ataku, to jest Martial. I to i tak, to i tak jest, uważam, dość uf, odważnie, odważne stwierdzenie, ale uważam, że Martial zagrał całkiem niezłe spotkanie. I ja wiem, że tutaj możecie się ze mną kłócić, bo ja już widziałem ankiety na różnych grupkach United, które wybierają najgorszych zawodników z tego meczu i tam Martial też jest w czołówce, nie dziwi mnie to. Widziałem też tweety niektórych osób, czy to zagranicznych, czy Polaków, którzy piszą, nareszcie schodzi Martial, bo w tym meczu nic nie dawał. Ja bym się kłócił, uważam, że jak na siebie to był dość aktywny, szukał gry kombinacyjnej, która pozwalała rozwalić ten nisko zawieszony blok defensywny Bournemouth. I powiem szczerze, nawet, nawet lekko się zdziwiłem, kiedy zobaczyłem, że to Weghorst wchodzi akurat w tamtym momencie, kiedy Martial wypracował jedną z najlepszych szans United w ogóle w tym meczu. Tak więc nie wiem, dajcie znać, co wy myślicie na temat występu Martiala. Ja byłbym w stanie go obronić za to spotkanie, bo naprawdę za tą aktywność mu się należą plusy, aczkolwiek to, co, do, to, co też trzeba zauważyć, to to, że ta aktywność miała miejsce przede wszystkim w tych bocznych rejonach. On musiał znacznie wychodzić, żeby w ogóle się pokazywać do gry. Nie widzieliśmy go za bardzo jako ten środkowy napastnik, taki, który wchodzi w odpowiednie przestrzeni i znajduje sobie okazję albo daje w ogóle pretekst do podania, tak jak to robił Solanki chociażby przez cały mecz, przepraszam. Tak więc takie są moje wątpliwości co do e, tego wyjściowego składu. No, o zmianach już powiedziałem, dobra zmiana Weghorsta, e, szkoda, że momentami, kurczę, go chłopaki nie widzą. Ten strzał Bruno w końcówce, fajnie tam mu przecież wychodził mm, Weghorst, szkoda, że mu nie zagrał, bo stać go było na takie podanie. W, też momentami mam wrażenie, że Antony mógł go szukać bardziej. Bardzo ładnie wykorzystana, inaczej wykorzystana, fajna gra na ścianę i popchnięcie dalej tej, tej kontry, którą zepsuł Antony. Mówię oczywiście teraz o tym, że to na ścianę wziął Weghorst. A reszta zmian poza Garnacho i Weghorstem taka bez wyrazu. No McTominay i Fred nic nie zepsuli, ale też nie zrobili nic spektakularnego. Tak więc okej. Okay. To, co mnie w tym meczu zabolało, to to, że United tego meczu nie zabiło wcześniej. Jezus Maria. Było, już, ja już to mówiłem, było kilka takich okazji do kontrataków, gdzie United powinno ten mecz zabić już dawno, strzelić drugą bramkę, nawet trzecią później, ale nie.
Kurde, no hamulcowym Bruno był strasznym dzisiaj. Był znowu wszędzie, tylko nie tam, gdzie powinien być najbardziej. To są moje wrażenia na temat gry Bruno. Um, no i co? No też ciężko grać z takimi skrzydłowymi, którzy są w takiej formie. No, ja, ja nie widzę szans na to, żeby w meczu z, z Chelsea Garnacho nie wyszedł w pierwszym składzie. Nie chyba że jeszcze względy zdrowotne nie pozwalają mu zagrać pełnego wymiaru, albo przynajmniej tego wymiaru, który rozpoczyna się wraz z pierwszym gwizdkiem, a kończy się powiedzmy w okolicach siedemdziesiątej minuty. Sancho się niczym nie broni. Niestety. Niestety. No i dobra, słuchajcie, o samym meczu nie wiem, czy jest coś wiele do mówienia. Nerwy były do końca, ja się cały czas bałem o remis. A, nie pochwaliłem Casemiro za piękne uderzenie. Kazek, zaimponowałeś mi przecudownie, aż podskoczyłem z kanapy, kiedy to oglądałem. Um, podobnie zresztą jak przy okazji strza- strzału Sensiego, bo to było uuu, uuu, podobne do bramki wyrównującej Olise, bo no śmierdziało podobnym wyrównaniem. W każdym razie tyle na temat tego meczu. Dajcie znać, co myślicie na temat Martiala po tym meczu, jak was irytował Bruno i czy was irytował. Eee, no i co, słuchajcie, trzeba strzelić <laughs> więcej bramek niż Chelsea, albo tyle samo, żeby wywieźć ten jeden punkt, który da nam Ligę Mistrzów, tak upragnioną i należącą się za ten sezon, jakby nie patrzeć. Aczkolwiek też trochę tak celebrujemy to, że remis był przy okazji meczu Aston Villa i Liverpoola. Prawda jest taka, że United, patrząc na to, jaką miało przewagę nad Liverpoolem, już dawno powinno mieć tą, tę Ligę Mistrzów przyklepaną, ale było za dużo meczów wpadek. Dobra, jeżeli byliście do końca ze mną, to proszę Was, żebyście... Hmm. E, nie, to nie. Tak nawiązuję do produktów zawsze, które mam dookoła laptopa. O, napiszcie proszę, żebyście napisali koncert. Ja dzisiaj idę na koncert, tak więc pozdro. E, widzimy się w komentarzach. Siema.